Troszeczkę, tak. Troszeczkę, tak.
Wielki idzie do końca, tak?
A pan dziekan przetnie.
A pan dziekan? A pan dziekan resztę.
Resztę. O.
List Janusza Korczaka do potomnych. Do obłędu nadal doprowadzają mnie dorośli. Chłodne dzieciobójczynie. Matki niedojrzałe do macierzyństwa, ojcowie niegodni swoich dzieci. Każdy dom sierot jest moim domem. Znajduję tam swoją drogę do jasnego nieba. Nie błąkam się boso jak ubogi pielgrzym, nie drżę z zimna na rozdrożu nocy. Codziennie spalam się na popiół z żarliwej do nich miłości. Obejmuję dłońmi każde dziecko świata. Ugasić mnie może jedynie obrona ich godności.